GminaBesko ma już 20 lat. Choć początki jej utworzenia były ciężkie, to w efekcie udało się. Mieszkańcy dziś są zadowoleni i doceniają starania władz.
W ogóle zadowolona jestem, że są bardzo gospodarni. Nasz pan wójt jest bardzo dobrym gospodarzem. Trzyma wszystko na wysokim poziomie, nie jest rozrzutny. No co, wszystko co zacznie, to dokańcza. Mamy wiele rzeczy, czym się możemy pochwalić, tak jak wodociągi, kanalizacje, rozbudowa szkoły, dzieci, przedszkola.
Jest wszędzie poświetlane, droga asfaltowa, no co jeszcze? No i wójt faktycznie, że stara się, no i no zawsze i tam, no my nas zawsze, ona dzisiaj tu imprezę obsługujemy, także te z nami, tego też, wszystko nam tam, no dobrze się mieszka we wsi.
W skład gminy wchodzi Besko, Poręby i Mymoń. Wcześniej te miejscowości należały do gminy Zarszyn. Pan Zygmunt w Radzie Gminy działał przez 4 kadencje. To on i jego towarzysze podjęli decyzję o powstaniu gminy Besko.
Jak nastąpiło takie hasło, dał to hasło pan Wałęsa. Bierzcie sprawę w swoje ręce po tej transformacji. Wobec tego wtedy my, niepartyjni, można powiedzieć, powiedziałem, dlaczego mamy nie wziąć i coś dla swego środowiska zrobić. No to zrobiliśmy na zebraniu wiejskim po prostu informację takąśmy przekazali, że trzeba działać, co trzeba działać, co trzeba robić. Przede wszystkim pierwsza rzecz to jest kanalizacja i wodę. Bo nam groziło naprawdę zatrucie, były 70% studni było zatrutych. Powstał od razu komitet administracyjny, bo my od początku chcieliśmy odłączyć się od gminy Zarszyn, bo nas przyłączono siłą, bo wcześniej była Gromadzka Rada Narodowa tutaj na tym terenie, przyłączyli nas do gminy. No to jak nas stara władza odłączyła, to teraz nowa przyłączy, <laughs> nie? No, nas tutaj. No i komitet telefonizacji, bo nie było telefonu, no co to było, 4 czy 5 telefonów na całe Besko. Również i prąd, z prądem były kłopoty. No ale przede wszystkim chodziło o tę wodę. No i po prostu wybrany zostałem do Komitetu Wodno-Kanalizacyjnego i w tym komitecie wodno-kanalizacyjnym mnie wybrano przewodniczącego, no i zaczęła się działalność.
Podczas uroczystej sesji Rady Gminy Besko podsumowano 20 lat jej istnienia. Mówiono o tym, co udało się zrobić i o tym, co jeszcze jest do zrobienia.
Pojawiają się nowe pomysły, może jeszcze do niedawna nierealne do realizacji, natomiast taki nasz ostatni sztandarowy projekt, który zaczęliśmy realizować, to jest eliminacja wykluczenia cyfrowego na terenie gminy Besko. W ramach tego projektu chcemy stworzyć sieć szkieletową, szerokopasmową dostępu do internetu na terenie gminy opartą na sieci światłowodowej oraz na radiowym dostępie w technologii WiMAX. W ramach też tego projektu chcemy wyposażyć 60 rodzin z najuboższych z terenu gminy Beska, które w tym momencie nie posiadają żadnego dostępu do internetu. Te rodziny zostaną Wyposażone i w sprzęt, i w programowanie, i w darmowy dostęp do internetu. Są inwestycje w trakcie realizacji. Największa w tej chwili realizowana nasza inwestycja to jest budowa Domu Kultury w Besku. Obiekt o powierzchni użytkowej ponad 1000 metrów kwadratowych. Bardzo potrzebny, ponieważ obecny stary dom ludowy, no już niestety, ale nie spełnia swej funkcji.
Na dzień dzisiejszy kończą się prace remontowe przy gminnych drogach. W ciągu ostatnich 3 lat udało się naprawić niemal wszystkie.